Siema, tu Devils. Dziś zaczniemy nagrywanie z Battlefield Bad Company na multiplayer. No to jazda. Już jesteśmy w bitwie. To teraz tylko przeżyć. No to uwaga. Tam jest jeden. O, już. Dobra. No to też będzie kolejna seria na moim kanale. Zobaczymy, jak pójdzie. Już jeden za nami. Teraz szukamy kolejnych. Fuck. No i nie żyjemy. A z tyłu. Niestety magazynek mi się skończył i nie mogłem go zabić. Te odcinki z multiplayer będą trwać po 20, tak 25 minut, żeby nie przedłużać, bo multiplayer nie jest tak ciekawy jak na przykład kampania, bo tam się więcej dzieje. A na multiplayer to co? Chodzimy, strzelamy i w kółko to samo. Więc dlatego będą takie, no krótkie. Więc tak, na tym kanale jeszcze będzie prowadzona seria z NeverWinter, to jest MMO oraz Legion of Legends, a także Skyrim i może potem jeszcze zacznę Dead Island, MW3, takie różne gierki, jakie tu tam, takie jak mam w mojej kolekcji. Po prostu zobaczę, jak będę miał czas, no to będę nagrywał z takich gier. Na razie to będzie tylko właśnie Bad Company i LOL. Prawdopodobnie jeszcze w tym tygodniu dojdzie NeverWinter, bo też jest dobrą grą, a lubię w to grać. Więc czemu miałbym nie nagrać? To kolejny? Kurczę. Klawisze mi się... Fuck! Klawisze mi się pomyliły. To jak ze statami? Czekajcie, może inną broń weźmiemy. To o to może. O tak. O.
Dobra. To staty. 2, 3. Ja zwykle gram snajperem, bo snajpera tu mam najbardziej rozwiniętego. No i po prostu najbardziej umiem snajperem grać. Wiecie, zakampię się na górze gdzieś i mnie nie ma przez pół godziny. A fragi lecą. Tam jest jeden. Fuck! Co się dzieje? Dobra, zmieniam na snajpera. Noże wkurzają snajperzy. Na tym kanale też będę nagrywał z moim kuzynem Mateuszem. On też ma swój kanał na YouTube, to tam jak z nim będę nagrywał, to link będzie zawsze w opisie. I w opisie także będzie kiedy następny odcinek prawdopodobnie wyjdzie. Nie idzie mi dzisiaj, bo jest już 1:30. A ja sobie zacząłem nagrywać. Wzięła mnie ochota właśnie. Ale to trudno. Gdzieś tam on był, tak? Coś takiego. Tu jest chyba ktoś? Nie wiem, bo słyszałem strzały. O. Żebym chociaż raz trafił. Chociaż nie padłem jej. Się cieszę. O, tam jest, o. Dostał raz. Dostał dwa. I padł. Ładnie. Teraz szybko zmiana pozycji. Punkty nam przejmują. Ale ja nie będę się tym przejmował. Przyszedłem sobie postrzelać. Tu nie ma nikogo. Tutaj, o tutaj muszę uważać, bo tu jest sporo z przeciwnego.
Gdzie oni się mogą podziać? Fuck! Tego nie zauważyłem. Dobra, idziemy naokoło. Dziękuję bardzo, że mnie zabiłeś. Jesteś miły. Musisz strzelać do snajperów, którzy biegają po terenach. Może mi tak idzie ze względu na późną godzinę. Albo po prostu lamię teraz. Tam nie ma? Kurczę. Jest, dobra, dostał. Tylko żeby mi tu nie wyskoczył jakiś... Taki śpiący jestem naprawdę, że w ogóle cela nie mam. O, sami widzicie, co to jest. Nie wiem, zmienię broń, może coś pomoże. Ale wątpię. To jest chyba automatyczna snajpera. Tak? No. Okej. Tutaj idę, może mnie nie zabiją. Granat do okna. O. Ładnie. Nawet nie wiedziałem, że koleś jest. Czasem granaty na ślepo się opłacają. Tu gdzieś był ktoś. O. Jest.
Trochę lepiej idzie. Ale tylko troszeczkę. 6-8, tak? 6-8, dobrze widzę? No, dobrze. To co? C zajęli. Teraz może B odzyskamy. Jej, zabiłem kogoś. Nie, i zabili mnie. Już jakieś 10 minut odcinek trwa. Jakbym chciał całą tą rundę nagrać, to z godzinę by zeszło, jak nic. Kurde, gdzie tam jest? Tam jest go. Szybko zmiana. Już amunicji nie ma, lol. W snajperce. Taka OP snajperka. Kurwa mać. 3% HP mu zostało, ja pizgam. Muszę sobie zrobić nawyk gadania do siebie, bo to jest ciężko. No to drugi filmik ogólnie mój, który będzie na YouTube. A tak to wcześniej nie nagrywałem. No coś nagrywałem na inny kanał, ale to takie z kolegami. A tutaj to samemu muszę nagrywać. Więc jest inaczej. Gdzie? No, ja... Jaki kutas? To wina Tuska. Lol. Co za pizdy. To wezmę to, to może tak będzie lepiej. 7-11. Jak na mnie, no to jest strasznie słabo. Ja potrafiłem mieć staty 23 na 7 na 5.
No. Ale się wryłem. Ale zabiłem jednego. Jej. Tak. Tu do tej godziny. Okej. No tu na tym się typku zrespimy. Fuck! Masakra. Może zacznę lepiej kampanię robić. Tak. To by był dobry pomysł. Tu szybko może coś zdziałam. Na tyłach wroga. O, tam jest, tam jest. Yes! Padł. Żebym tu nie wypizgał, kurde, z dupy. Trzeba uciekać, bo mnie widzą. Facepalm. Czekajcie, zrobimy to inaczej. Weźmiemy tą broń i się pobawimy. I jak mi nie idzie, to się pobawimy. Tak. O. Call of Duty 2. Będziemy grać w Call of Duty 2. Tak. Yeah.
Czy już nie ma tam typa? Czy już był dopiero? O. Ha, ha, ha. A, ścina. Spadki, wypysy. LOL. Wyście chyba będziecie widzieć, jak to... Haha, haha, seria ofiar. Jej. Jestem tak szczęśliwy, że zaraz padnę. Kurde. Spokojnie, spokojnie, diabełku. Ajej. Się sam zabiję. Jeszcze. Nie. Moja seria ofiar. Ale 14-16. Jak na moje dzisiejsze lamienie. Zaraz weźmy shotguna. Tak, ten, tak, tak. O. Tylko żebym trafił. Bo shotgun praktycznie na hita zabija, ale trzeba trafić. No tak jak tamten jest. Właśnie. To dobijmy do 16-17 killi. I wyjdę. I zakończymy. Serio? Snajperka premium. Wow. No tam spróbuję. A nie, znowu mam tu. Gdzieś tam na skałach był. Nie wiem. Nie mam. Ło, snajper.
Niech go ktoś zlokalizuje!
No i patrzcie. W normalnym życiu by padł na hita. A tak? Nie, bo po co? Snajperka ma taki damage, ale nie. Nie pozwolimy ci paść przecież. Mamy rozwalić skurwieli. Jej! Został zabity. Jej, ten też został zabity. Jej, ten nie został zabity. One shot, one kill ma być. Nie, nie będzie. Bo mnie zabije. Cześć, ziomek. A, jeszcze jeden kill. Z tego spróbujemy tak. Tą snajperką. Jej, będziemy polować na zające. Tak. Popolujemy na zające. I wygramy. Nie ma zajęcy. Szybko, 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 szybko. Tutaj, tutaj. Chyba my. Tam był, widziałem. Nie, on się skitrał tam. What the fuck? Skąd, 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 skąd? Nie, nie widzę go. A tam był. To tak. Grał z wami Devils i do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!